Aby system wentylacji mechanicznej zużywał niewiele energii, był cichy i zapewniał właściwą cyrkulację powietrza, należy zastosować szereg elementów. Dostępne są dwa rodzaje przewodów wentylacyjnych: ze stali galwanizowanej oraz elastyczne przewody plastikowe. Kluczową sprawą jest odpowiedni wybór poszczególnych elementów oraz ich prawidłowy montaż. System kanałów wentylacyjnych powinien być jak najkrótszy, być nierozbudowany, bez ostrych kątów, być szczelny, aby ograniczyć straty powietrza oraz jego zabrudzenie, mieć gładką powierzchnię wewnętrzną. Dodatkowe wyposażenie do montażu przewodów galwanizowanych oraz elastycznych systemów rozdzielaczowych jest właściwie takie samo. Niezbędną częścią jest oczywiście centrala wentylacyjna. Centrala wentylacyjna stanowi serce systemu. Dostarcza świeże powietrze do pomieszczeń oraz usuwa z nich powietrze zużyte. Dostępne są urządzenia wyposażone w obrotowy lub przeciwprądowy wymiennik odzysku ciepła. Czerpnia powietrza powinna być zlokalizowana tak, aby pobierała możliwie najczystsze świeże powietrze. Ponadto czerpnia powietrza powinna być oddalona od wyrzutni, aby nie dopuścić do mieszania się dwóch strumieni powietrza. Kratka czerpna zatrzymuje zanieczyszczenia oraz śnieg przed dostaniem się do instalacji. Zaleca się, aby wielkość kratki czerpnej była co najmniej o jedną średnicę większa niż kanał czerpny. Zarówno kanał czerpny, jak i wyrzutowy powinny być zaizolowane termicznie. Jest to konieczne, aby uniknąć skraplania się wilgoci na powierzchni kanałów oraz ograniczyć straty ciepła. Kiedy centrala wentylacyjna zostaje wyłączona, siłowniki przepustnic zamkną układ samoczynnie, dzięki czemu zimne, zewnętrzne powietrze nie dostanie się do pomieszczeń, a ciepłe nie będzie mogło opuścić budynku. W celu obniżenia poziomu hałasu stosuje się tłumiki powietrza. Ich specjalna konstrukcja oraz materiał absorbujący dźwięk i wibracje pozwalają na zmniejszenie hałasu w instalacji. Należy pamiętać, że skuteczność tłumików okrągłych jest kilka razy niższa w porównaniu do tłumików prostokątnych. Do montażu stalowych, galwanizowanych kanałów wentylacyjnych dostępny jest szereg specjalnie zaprojektowanych komponentów. Kształtki dedykowane do montażu instalacji zapewniają szczelne połączenie oraz odpowiednio kierują powietrze do pomieszczeń. Poprawnie dobrane i zamontowane kształtki obniżają opory instalacji. To z kolei ma znaczący wpływ na zużycie energii przez wentylatory.
Nowoczesne trójniki montowane na instalacji nawiewnej poprawiają parametry akustyczne systemu oraz obniżają opory instalacji. Przepustnice regulacyjne rozdzielają strumień powietrza pomiędzy poszczególnymi pomieszczeniami. Ilość powietrza nawiewanego oraz usuwanego z pomieszczeń dostosowana jest do założeń projektowych. Należy pamiętać, że nadmierne zamknięcie przepustnic regulacyjnych znacząco zwiększa opory na instalacji. W miejscach krzyżowania się kanałów wentylacyjnych zainstalować można specjalne skrzynki krzyżujące. Pozwala to na minięcie się kanałów wentylacyjnych bez zwiększania wysokości całej instalacji. Powietrze dostarczane jest do pomieszczeń za pomocą skrzynek rozprężnych. Występują one w kilku rodzajach: do montażu sufitowego i ściennego. Możliwe jest również specjalne wykonanie zgodne z założeniami projektowymi. Zbyt wysoka prędkość powietrza w instalacji może powodować nadmierny hałas. Dlatego zadaniem skrzynek rozprężnych jest zmniejszenie prędkości powietrza oraz jego równomierne rozprowadzenie po całej powierzchni kratki wentylacyjnej. Specjalny materiał tłumiący, którym wyłożona jest skrzynka, obniża hałas. Natomiast wewnętrzna przepustnica służy do regulacji przepływu powietrza. System przewodów elastycznych zaprojektowano specjalnie dla pomieszczeń, w których brakuje miejsca. Dzięki niewielkim wymiarom system elastyczny można zamocować na suficie, w podłodze czy na ścianie. Materiał, z którego wykonano kanały, jest elastyczny, a jednocześnie bardzo wytrzymały. Powierzchnia zewnętrzna kanałów jest pokarbowana, aby zapewnić maksymalną elastyczność, natomiast ich wnętrze jest gładkie. Gładka powierzchnia wewnętrzna, podobnie jak przy systemie z blachy galwanizowanej, pomaga zapewnić cichą pracę oraz ogranicza opory powietrza. W efekcie ogranicza się pobór energii konieczny do zapewnienia zadanego poziomu wymiany powietrza. Ponadto materiał wewnętrzny charakteryzuje się właściwościami antystatycznymi i antybakteryjnymi, aby ograniczyć osadzanie się kurzu i mikroorganizmów. Dzięki niewielkiej ilości kształtek i łączników system elastyczny gwarantuje szczelność. Przy podłączeniu elementów systemu należy użyć specjalnej uszczelki. Zapewni to szczelność instalacji. Rozdzielacze powietrza wykorzystuje się, aby z kanałów głównych rozprowadzić powietrze do poszczególnych pomieszczeń przewodami elastycznymi. Znajdująca się wewnątrz płyta perforowana równomiernie rozprowadza powietrze po całej powierzchni rozdzielacza. Skrzynki rozprężne obniżają prędkość powietrza oraz ukierunkowują przepływ. W celu wyregulowania instalacji można wykorzystać dodatkowe elementy dławiące. Płaskie obejścia kanałów i kolizji pozwalają na skrzyżowanie się kilku przewodów bez podnoszenia wysokości instalacji.
Instalacja wentylacji gwarantuje obniżone zużycie energii, większą niezawodność i komfort. Przed wyborem jednego z rozwiązań, przewodów galwanizowanych lub elastycznych, należy wziąć pod uwagę wady i zalety obu rozwiązań, a także indywidualne potrzeby klienta. Zaletami przewodów stalowych są niższe straty ciśnienia, precyzyjna regulacja wydajności oraz niższa cena. Wadami tego układu są skomplikowany projekt i montaż, wymagana jest większa przestrzeń montażowa oraz bardziej wykwalifikowani instalatorzy. Zaletami przewodów elastycznych są mała wysokość kanałów, łatwy i szybki montaż oraz odizolowanie hałasów. Wadami tego układu są wyższa cena, droższa praca centrali wentylacyjnej, ograniczone możliwości zastosowania. Wybór odpowiednich elementów instalacji, jak również rozwiązań dotyczących montażu to kluczowe aspekty bez względu na wybrany system.